O Jezus, jakie dziury. Zdecydowanie za dużo rzeczy wziął. Jest numer telefonu.
W beznadziejnej sytuacji jedyną opcją może okazać się tajemniczy numer.
Tak, słucham.
Dobry wieczór. Kim jest pan dla tej drugiej uczestniczki?
Mężem? Miłą chęcią bym panią przewiózł. Tylko że ja akurat jestem w Niemczech.
Dwie dodatkowe dniówki i mąż Izy nie wrócił na czas do Polski.
Mój kolega po ciebie podjedzie.
A kiedy?
Dobra.
Halo, kiedy? Ten ktoś przyjedzie. Czego się rozłącza tak? Iść czy co?
Nie pozostaje nic innego jak oczekiwać na niepewny transport.
Dzień dobry.
Cześć.
A jednak
Rafał?
Debora, bardzo mi miło.
obiecany przez męża kolega dotarł.
O
A wraz z nim niespodzianka.
Na pewno już nie ugryzie.
Nie hapsnie mnie.
Nie, nie powinna. Ale to wiesz, że znajomy przy okazji musiałem odebrać.
A ta świnka jedzie z nami do celu?
Z tobą do celu jedzie.
Rafał zgodził się przywieźć do domu Izy nie tylko Deborę, ale również nieodebraną przed wyjazdem półtuszę.